Witam w kolejnym odcinku z serii o kultowych ciężarówkach z epoki PRL-u. W tym wideo przedstawię model samochodu asenizacyjnego Star 21 SK-1 z 1960 roku, którego można było nabyć w kiosku od 21 lipca 2021 roku. Produkcję wozu asenizacyjnego SK-1 rozpoczęto w latach 1959, a zakończono w 1964 roku przez Wytwórnię Urządzeń Komunalnych. Produkcję wozu asenizacyjnego SK-1 rozpoczęto w roku 1959, a zakończono w 1964. Przeznaczony do wywozu ciekłych nieczystości w zbiorniku o kształcie walca. Jego pojemność wynosiła 3 metry sześcienne. Został pochylony ku tyłowi, aby ułatwić jego opróżnianie. Podciśnienie w zbiorniku wytwarzała chłodzona powietrzem pompa typu KR. Do jego napełnienia służyły dwa węże umieszczone na uchwytach z boku i z tyłu zbiornika. Nieczystości ciekłe z głębokości 6 metrów napełniała, jak i opróżniała w 4 minuty. Urządzenie montowano na podwoziu Stara 21 o rozstawie osi 3000 mm. Model oznaczony liczbą 21 stanowił rozwinięcie Stara 20, pierwszego samochodu produkowanego w Polsce po II wojnie światowej. Produkcja Stara 20 została uruchomiona już w 1948 roku. Star 21 trafił na linie montażowe w 1957 roku. W samochodzie stosowano dwa rodzaje kabin, zaokrągloną N20 i N23, znaną jako uproszczoną. Model, który dzisiaj omawiam, posiada oczywiście kabinę N23. Pierwsza z nich produkowana była przez zakłady wyrobów metalowych SHL w Kielcach. Jednakże przedsiębiorstwo nie miało odpowiedniego wyposażenia ani wystarczających mocy przerobowych, aby sprostać zamówieniom, więc w fabryce samochodów ciężarowych w Starachowicach opracowano własną konstrukcję. Od poprzedniego modelu różnił się przede wszystkim zwiększoną o 500 kg ładownością. W nowym modelu wynosiła ona 4000 kg. Samochód wyróżniał się także pięcioprzekładniową skrzynią biegów, dzięki której zmniejszyło się zużycie paliwa. Dokonano także zmian w przełożeniu przekładni głównej i Star 21 zyskał na dynamice. W przednim zawieszeniu wprowadzono hydrauliczne amortyzatory ramieniowe. Do napędu pojazdu posłużył silnik benzynowy typu S42. Była to sześciocylindrowa, rzędowa jednostka ustawiona wzdłużnie nad przednią osią o pojemności 4188 cm3 i mocy 85 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy wynosił 246 Nm przy 1700 obrotach na minutę. Napędzany na tylną oś. Rozstaw osi 3000 mm. Rozstaw przednich i tylnych kół 1600 mm Długość 5830 mm, szerokość 2150 mm, wysokość 2400 mm. Prześwit poprzeczny 245 mm, minimalny promień skrętu 8 metrów. Zbiornik paliwa o pojemności 105 litrów. Masa własna pojazdu 4000 kg, dopuszczalne obciążenie 3800 kg. Maksymalna prędkość 70 km na godzinę. Zużycie paliwa 32 litry na 100 km. Przechodzimy do oględzin modelu. Front, mówiąc kolokwialnie, prezentuje się po prostu świetnie. Zawiera wszystkie najważniejsze detale. Głównie na pochwałę zasługuje grill, który jest pięknie wycieniowany. Poziom tego elementu dorównuje zachwalanym zazwyczaj przeze mnie reflektorom przednim, które i tutaj są na bardzo wysokim poziomie, biorąc pod uwagę cenę modelu. Wykonano je po prostu jak należy, ja nie oczekuję niczego więcej w modelu w tej skali. Osobne elementy, na które składają się lampy, oczywiście plastikowe. Wyeliminowano zbyt odstające klosze otulone chromowanymi ramkami, dzięki czemu kompletnie nie ma się do czego tutaj przyczepić. Pedanci zapewne doczepiliby się czarnych kropek w centrum, mi to kompletnie nie przeszkadza, można by nawet podpiąć to pod imitację żarówek. Z tej perspektywy widzimy także kierunkowskazy. Jak widać wykonane również na takim samym wysokim poziomie co lampy czy grill. Osobne plastikowe elementy w kolorze odpowiednim, jak i kształcie. Wokół nich srebrne ramki namalowane farbą, dobrze widoczne. Aby być obiektywnym, muszę wspomnieć, że od strony pasażera kierunek jest mega udany, zaś przy stronie kierowcy jest niestety gorzej. Wygląda to, jakby był krzywo przyklejony, jednak fakt, że wystąpiło to w moim modelu, nie oznacza, że jest tak w każdym. Zapewne trafił mi się gorszy sort. Zawsze otrzymywałem modele lepszego sortu, porównując z osobami, które wstawiały swoje modele na różne grupy, zawierające kilka niedociągnięć.
Aż w końcu i mi trafił się ten gorszego sortu. Jednak jest to detal, który widoczny jest dopiero z bliska. Idąc dalej, bezkonkurencyjnie wykonany zderzak przedni, będący elementem plastikowym, malowanym na srebrno, jednak wygląda, jakby był to metal. Tak więc kolejny element w pełni spełniający moje oczekiwania, zawierający dwie wypustki oraz wgłębienie w samym centrum. Po stronie kierowcy nadrukowana tablica rejestracyjna, równiutko, bez jakichkolwiek zastrzeżeń. Nie wspomniałem jeszcze o lampie znajdującej się nad grillem. Jest to plastikowy element wypukły, osobny, od przodu pomalowany na srebrno, imitując przy tym klosz. Pod lampą nadrukowany emblemat Star 21. Nie jest tu idealnie, zapewne ze względu na kratkowany grill. Widać w niektórych obszarach ubytki farby, jednak tenże emblemat jest w pełni czytelny. Powyżej dwie szyby otulone srebrnymi uszczelkami, a na szybie wycieraczki. W tym egzemplarzu również nie wykonano je w rutynowy sposób, czyli nie są to elementy bardzo delikatne, osobne i plastikowe, a po prostu wypukłe elementy szyby pomalowane farbą na odpowiedni kolor. Po bokach dwa wypukłe elementy metalowe w kolorze srebrnym, czyli uchwyty ułatwiające wejście do kabiny. No i na koniec omawiania przodu. Mamy jeszcze dwa elementy, mianowicie lusterko, które ten egzemplarz zawiera, tylko jedno, i pomimo iż jest plastikowe i małych gabarytów, to naprawdę solidne. Wielkością jak i kształtem odpowiednie i oczywiście od wewnątrz standardowo pomalowane na srebrno. Drugim i ostatnim elementem jest dach. Wykonany perfekcyjnie. Widzimy tutaj 7 wyżłobień, dokładnie takich samych jak występowały w oryginale. Czas przejść do strony lewej. Tu także mamy bardzo wiele szczegółów, bez większego przyglądania, dobrze widoczne zawiasy drzwi, przetłoczenia, klamka, choć malutka, mega szczegółowa. Nie zabrakło także stopnia ułatwiającego wchodzenie. Ten także, jak cała kabina, wykonany jest z metalu. Pamiętano również o charakterystycznym ścięciu boku kabiny, za co ogromny plus. Koła ciężarówki jak najbardziej zgodne. Felga przednia posiada 4 otwory, jak i 8 śrub, czyli tyle ile powinna. Tylna felga również odwzorowana jak należy w temacie kształtu, ilości otworów, jak i śrub czy koloru. Opony jak zawsze gumowe. Rama pojazdu metalowa, na środku srebrny plastikowy wydech. Koło tylne osłania bardzo przyzwoicie wykonany plastikowy błotnik w kolorze zbiornika. Zbiornik w kształcie walca zawiera mnóstwo detali prezentujących się bardzo dobrze. Jednak w tym elemencie dostrzegam drugą wadę, którą to są szpary bardzo widoczne na łączeniach tego elementu. Wracając do detali, mamy tutaj dwa węże ssawne. Umieszczono je na uchwytach po boku, jak i z tyłu zbiornika. Bez przyglądania widać, że są to węże karbowane, zakończonymi na srebrno łączeniami. Wykonane z plastiku, jednak uformowane w taki sposób, by prezentowały się jak te oryginalne, z delikatnymi łukami. Tył pojazdu. Na zbiorniku podzespoły służące do obsługi podczas prac. Od frontu widoczny wypust, czyli miejsce, gdzie podpinano wąż, a także dźwignia. Ta jest plastikowa, cieniutka i bardzo delikatna.
Poniżej plastikowy, jednak solidny płaskownik, na którym zamieszczono tylne światła, osobne, plastikowe o odpowiednich barwach, a także dwa okrągłe, odblaskowe światła na krawędziach. Te już malowane na czerwono, będące wypukłościami. Nie mogło zabraknąć również tablicy rejestracyjnej, prostokątna z nadrukowanymi białymi numerami. Z tej perspektywy mamy dosyć dobrze widoczne, nie za wielkie prostokątne okienko z tyłu kabiny. Strona prawa. U dołu plastikowy zbiornik paliwa składający się z dwóch części, dobrze widocznymi mocowaniami oraz korkiem. Po tej stronie mamy więcej detali elementów nadwozia. Przykładem jest pompa ssawna, będąca elementem plastikowym, jednak dobrej jakości, w kolorze zbiornika, a także wąż z zegarem poprowadzony od pompy do zbiornika. Całość w pełni wykonana z tworzywa. Od spodu dopatrzeć możemy się tylnych bliźniaczych kół, wydechu widocznego w pełnej okazałości, półeliptycznych resorów piórowych z przodu wykonanych z tworzywa sztucznego, z tyłu zaś z metalu. Ponadto oznaczenie skali 1:43 oraz modelu Star 2021, a także metalowy wał napędowy. Wnętrze skrywa tradycyjny pakiet, w którym zawarto kierownicę, drążek zmiany biegów, dwa fotele, licznik, deskę rozdzielczą, a także boczki drzwi z zaznaczonymi korbkami do opuszczania szyb. Po oddzieleniu kabiny od podwozia można zobaczyć jeszcze jeden element, który wcześniej był przeze mnie niezauważony. Mowa tu o szybce na samym dole kabiny. Osobiście nie mam pojęcia, do czego służyła. Liczę, że osoba posiadająca taką wiedzę napisze jej przeznaczenie w komentarzu pod filmem. Podsumowując, prezentowany Star SK-1 to model zaliczający się w mojej opinii do grupy najciekawszych oraz najlepiej wykonanych zarówno pod względem szczegółowości, jak i materiałów, z których został wykonany. Posiada cały szereg detali wykonanych na wysokim poziomie, zaś uchybień ma bardzo niewiele. W odcinku kolejnym zaprezentuję model ZIU 130 ZSK-10 z 1967 roku, którego premiera miała miejsce 4 sierpnia 2021 roku. Dziękuję za oglądnięcie tego materiału. Jeżeli chciałbyś, aby odcinki pojawiały się częściej, zachęcam do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania, co przyczyni się do szybszego rozwoju kanału. Teraz zapraszam na zdjęcia modelu z terenu, a zaraz po nich pojawią się także zdjęcia gazetki. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!